Przed nami 253 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Melis postanawia dogadać się z Cihanem, aby pozbyć się Zeynep z otoczenia Egego. Alper ma dość Sili i postanawia ją sprzedać do klubu nocnego. Naciye składa Cavidan ofertę. Czy chciwa kobieta ją przyjmie? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 253 odcinku Miłości i Nadziei, streszczenie 253 odcinka Miłość i nadzieja. Co się wydarzy w 253 odcinku Miłość i nadzieja? Sprawdź streszczenie TVP. Belkis zaprasza Cihana do domu Ferej, aby odwdzięczyć się za pomoc, jaką jej okazał. Z kolei Ege nie ufa mężczyźnie. Podejrzewa, że coś knuje, a poza tym nie podobają mu się jego kontakty z Zeynep. Między młodymi mężczyznami dochodzi do spięcia. Wtedy Melis dostrzega, że Cihanowi zależy na jej rywalce, więc postanawia działać. Gdy zostaje sama z gościem, składa mu propozycję. Nie zgrywaj naiwniaka, bo nikt tego nie kupi. Rozśmieszasz ją, prawisz komplementy. Wyczuwam intencje, stwierdza Melis. Chciałabyś się jej pozbyć? Pyta Cihan. Proszę, trafiłeś w dziesiątkę. Powiem wprost, pozbyć się jej to mój jedyny problem. Zrobię wszystko, by tak się stało. O czym myślisz? Wyswatam was. Czy gangster wejdzie w układ z zazdrosną dziewczyną? Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Alper ma już dość Sili po jej ostatnim wybryku. Idzie do domu Kuzeja z dziewczyną, aby oddać ją prawnikowi. Jednak w samą porę uprzedza go Cavidan. Wtedy mężczyzna zaczyna ją szantażować i domaga się od niej pieniędzy. Z kolei kobieta podsuwa mu pomysł, co zrobić z obłąkaną dziewczyną. Chcesz pieniędzy? To twój kapitał, młodzi i piękni. Czego więcej chcieć? Stwierdza Cavidan i wskazuje na Silę. O czym mówisz? Dziwi się Alper. Dobrze wiesz, jest twoja, rób, co chcesz. Po tych słowach porywacz kontaktuje się z klubem, o którym powiedział mu znajomy. To lokal należący do Cihana, gdzie doszło do wypadku Melodii. Chce sprzedać tam Silę. Czy dziewczyna odzyska świadomość i wyrwie się stamtąd? Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka.
Tymczasem Naciye ma już dość Cavidan i Bahar. Próbuje pozbyć się obu kobiet z domu, a przy okazji chce zataić wspólną noc Kuzeja z młodą służącą. Jednak nie jest to proste, bo Cavidan cały czas dąży do ślubu córki z prawnikiem. W końcu Naciye składa bardzo korzystną ofertę starszej służącej. Dam ci tyle pieniędzy, ile zechcesz, a potem odejdziecie, oferuje. Jak to? Dopytuje zdziwiona Cavidan. Nie widując Kuzeja, biedactwo nie będzie się martwić. Urządzicie się, poślesz ją na studia i się ustatkujecie. W razie potrzeby dam więcej pieniędzy. A teraz mów, ile chcesz. Czy matka Bahar zgodzi się na tę propozycję i odejdzie z córką w zamian za ogromną kwotę? Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.